Z jakiego rodzaju ubezpieczeniami mamy do czynienia na rynku ubezpieczeniowym? Ubezpieczenia komunikacyjne, O C, odpowiedzialności cywilnej. Ubezpieczenie odpowiedzialności cywilnej dla posiadaczy pojazdów mechanicznych, obowiązkowe dla każdego właściciela pojazdu, A C, autokasko. Dobrowolne ubezpieczenie dla pojazdów mechanicznych, obejmujące szkody powstałe w wyniku wypadku, kradzieży czy zdarzeń losowych. Ubezpieczenia majątkowe. Majątek firmy. Obejmuje ubezpieczenie mienia przedsiębiorstw, takie jak budynki, sprzęt, zapasy czy inne składniki aktywów firmy. Majątek prywatny. Ubezpieczenia domów, mieszkań oraz mienia osobistego. Ubezpieczenia na życie. Ubezpieczenia na życie ryzykowne. Obejmują ryzyko śmierci lub trwałego uszczerbku na zdrowiu ubezpieczonej osoby. Ubezpieczenia na życie inwestycyjne. Kombinują ochronę życiową z komponentem inwestycyjnym umożliwiającym zbieranie wartości gotówkowej. Ubezpieczenia zdrowotne. Ubezpieczenia zdrowotne komercyjne. Zapewniają dostęp do prywatnej opieki zdrowotnej. Pokrywają koszty leczenia, badań diagnostycznych i tak dalej. Dobrowolne ubezpieczenia zdrowotne grupowe, oferowane przez pracodawców dla pracowników. Ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej, O C, O C dla przedsiębiorców, ochrona przed ewentualnymi roszczeniami z tytułu szkód wyrządzonych w trakcie prowadzenia działalności gospodarczej. O C zawodowe dla osób wykonujących określone zawody, takie jak lekarze, prawnicy i tak dalej. Ubezpieczenia podróżne, ubezpieczenia turystyczne, ochrona podczas podróży, obejmują kamień koszty leczenia za granicą czy ubezpieczenie bagażu. Ubezpieczenia assistance zapewniają pomoc w sytuacjach awaryjnych, takich jak awaria samochodu, choroba czy inne nagłe zdarzenia. Ubezpieczenia emerytalne i kapitałowe, ubezpieczenia emerytalne indywidualne i grupowe zapewniają oszczędności na emeryturę. Ubezpieczenia kapitałowe oferują ochronę finansową w przypadku określonych zdarzeń, takich jak choroba czy niezdolność do pracy.